Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miałem was gościć w kolejnym odcinku z naszej ruletki w Dead by Daylight, a dzisiaj jest z nami gość specjalny Ula,
Oho.
Jestem.
<laughs> Jestem.
Agnieszka i Tomek.
Jestem.
I Kleo.
Intro.
Po intro, po intrze. <laughs>
Donatan.
A mamo gdzieś, cynamon,
Po intrze.
Nie wywołuj kota ze spanka.
łagi motor jakiś? A powiedz szyneczka.
<laughs>
Nie.
<laughs>
Syneczka.
Chyba że chcesz mieć za chwilę młyn tutaj.
Nie, nie.
<laughs> Schabik.
Dobra, puszczam ruletkę, także zobaczymy, co nam wypali dzisiaj.
Milona?
Please be good to me.
I... Oh.
What?
Jak bez dźwięku, to ja nie mam internetu.
<laughs> Two perks, no items.
<laughs> O. Two perks, no items.
Może być. <laughs>
A.
Two perks, no items.
To trzeba wyłączyć, no.
Items.
Ale ja was dziwnie słyszę.
<laughs> Czekaj, co?
Tomek, ja nie wiem, co ty psujesz, ty masz za dużo rzeczy powłączanych tam.
Two perks? Two perks.
Będziecie mieć dziwny głos, trudno się mówi. Ja jestem
Bo ja nie
Oho.
ważniejszy.
wiem, ty coś źle ustawiasz w tym komputerze. Dobra, czekajcie, co ja chcę?
Nie powiem, kto mnie ustawiał.
Oho.
Ja ustawiłem ci dobrze, jeżeli coś zepsułeś, to masz problem.
<laughs> Dajcie ready.
Boże, z czym ja chcę? Może wezmę przeczucie, tak już daję, tylko perki wybieram. Także no items, więc pamiętajcie, że tylko perki, nie? I nie możecie nic podnosić ze skrzynek,
Mhm.
Dwa perki.
z mapy.
Dwa perki.
Dwa perki.
Dwa perki, dwa perki, dwa perki.
Ostatnia szansa i Bond.
Po co ci kapusta? Dwa perki, dwa perki. Po co? <laughs>
<laughs> Podnieś kapusta, podnieś kapusta. Dwa perki, a ona ma pełne usta.
O Jezus!
<laughs>
Polizane, zaklepane.
O!
Polizany, zaklepany. Także moi drodzy, zanim się meczyk tutaj zacznie, <laughs> ja wam przypominam oczywiście o łapkach, komentarzach, subskrypcjach, wpadajcie na socialki, linki macie oczywiście w opisie do filmu.
Co tu się
I dziękujemy komu?
wspierającym?
Wspierającym.
Wspierającym.
Wspierającym. Dokładnie tak.
Żebyś się nie czepiał później.
Tak?
Wiecie, jakie macie głosy? Jak takie dzieci.
No.
Ojojoj.
No.
<laughs>
Tomek, to nie moja wina, że coś zepsułeś, robiłeś tam.
Ja wiem czemu.
Czemu?
No to...
Bo ja mam teraz bardziej wyczulony dźwięk z gry, a was mam takich...
Jak się używa słuchawek za 99 tysięcy złotych, to tak jest, no.
Zagłuszonych czy...
Za kogo?
Sam mi taki kupiłeś.
Nie, ja ci ich nie kupiłem. To ty żeś je od kogoś dostał.
Kupił mi, naprawdę, uwierzcie mi. Teraz tak
Nieprawda.
Avanti.
robi.
<laughs> Ja nie wiem, o co chodzi. Się kółeczko kręci.
Ja bym w życiu nie kupił komuś słuchawek, jeżeli już to perfumy.
O, dlaczego Borgo?
Od niedawna jesteś perfumiarą.
No więc właśnie.
Perfum miara.
Ale to jest tak, ale to jest to małe Borgo z piwnicą.
Ok. <clears throat> Legion.
Ohoho.
Idzie. Nie wiem, gdzie idzie.
No zgadnij, kuźwa, gdzie? Gdzie?
Uwaga, bo tyrtnął Tomka.
Hej, Wojtusialkę.
A ja urszulałkę.
O, ale gościu.
O, ale nie jedzie tak grubo.
<laughs> Ula, haj!
Hi.
Dobra, leci do was, leci do was.
Uważajcie.
A może ja mu pokażę niespodziankę w lochach i on nas zostawi.
<laughs>
Uuu, niespodziankę w lochach.
Jezus.
A ty
Co ty jaką niespodziankę
O.
widziałeś niespodziankę w lochach?
w lochach chcesz mu pokazać, ty?
Ja nie znam nic takiego.
To zobacz, jak tutaj przyjdziesz, tu, to musisz podejść blisko krat.
Okej.
Kuźwa, Ula już mu lochy pokazuje, ty.
<laughs>
Ja pierniczę.
Jest tu.
Ej, jak daleko do was leciał.
Ła!
No trochę poleciał.
Czemu ja go ciągle słyszę?
No, on będzie mnie brał, bo jej się skończyła ta...
No tak, no to dla ciebie będzie.
No dobra, jesteś uleczyli, bo już nie słyszę.
Gdzie wy jesteście?
Nope.
Ja jestem u góry.
Na mapie.
Robię Jenna. O, haj!
Oj.
O, Ula klękła.
No bo jej się skończył ten, umiejka na mnie.
Kaszlem.
Ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi.
Naruszamy zasadę.
A.
Jaką zasadę?
Nie powinniśmy się leczyć dla Legiona. <laughs>
Oj to.
A może ty dwa razy?
Tak, bo ja miałem tego jeszcze nie wziętego.
Ktoś idzie po Ulę?
Ona się tu kręci na razie.
O, na pewno nie ja, na pewno nie ja.
No... Czekaj. Ja może polecę to?
Dobra, to idź, idź, idź po Ulę.
Tak, ja zaprzyjdę.
Ja spróbuję zaraz Tomka zdjąć.
Powiem, na Legiona będzie trochę ciężko. Że tak powiem.
Będzie, to prawda.
O, nie liczy się nic, kiedy ja tu biegnę po ciebie.
Hi, hi.
<laughs> Oho. Trzeba zatrzymać, tak.
Nie leczymy się chyba, co?
No to czekaj, to ja pójdę po Tomka. Gdzie tu się wychodzi?
No to ci jest koło mnie, bo mi się kreska. Dobra, przestała mi się.
Nie, on mnie goni.
Gdzie tu się kurwa? Ja nie wiem tu.
Tam schody masz.
A tu. Taka dziwna mapa. O, tędy. Ja się zabłądziłam. Którędy tu?
Zależy, gdzie się zabłądziłaś.
Kurde, nie wyszło mi.
Ja nie wiem, którędy się wychodzi do Tomka.
Ale powie...
Ale mi ją przyprowadziłeś tutaj, nie skończę tego gena.
Ale idealnie wlazłem do szafy, jak mnie biła, nie?
O, tu, dobra.
Tylko że już nie wyskoczyłem.
O, patrz, patrz.
O!
Kaj!
O, ona chyba Ula potrzebuje.
Przybiegla.
Tylko trzeba stąd iść. Idź, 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 idź.
Nie widzę Legionicy.
A chodź tu.
Czekaj, czekaj, już. O, stój, stój. <clears throat> Ja zaraz polecę.
Ale tam komuś warkocz biegnie z tyłu.
To ja, ona za mną gdzieś leci. Nie?
Bardziej, bardziej.
To idź, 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 Tomek! Nie!
Wiesz, gdzie wlazłem?
Goni cię Ula cały czas?
Nie, próbuję i idę po ciebie.
Dobra.
Bo ona gdzieś tu lata.
No mi tutaj właśnie...
Ale ja nie widzę nikogo.
Już lecę, lecę, lecę.
Za mną, kurwa.
Dobra.
Tomek, jak ona cię nie tytchnęła tam?
Ona wleciała ze mną do tego, do piwni, ale
To co, nie leczymy się?
No nie.
zrobiłem tam 180 i wyszedłem za nią.
A. Bo ona była na tym i poszła za mną.
Gdzie ona? Aha, poszła?
Poszła chyba na do środka.
Mogę ci szybko ten teges?
No nie ma jej tu na razie.
No spoko, nie potrzebuję długo.
Zgubiłam się w tych lochach.
<laughs> Jezu!
Nie wiem.
<laughs>
Ja robię tam w piwnicy na dole.
Ja w nią wbiegnę.
W portalu.
Chcesz teraz? Dobra.
Jezus!
Nie, jednak nie.
Ty jesteś na dole, Ula, z nim?
Nie, na górze.
Okej. Ja robię gena przy portalu, jakby co.
Aga.
Co tam?
Bo ja nie skończyłem.
Aż w dupę.
Tomek!
Gdzie jesteś?
Nie mam je. <laughs>
No chcę cię doleczyć!
Kurwa. Dobra, róbmy te dzieny.
No ja próbuję.
Poszła na moje prawo.
Ja nie zrobiłem do końca, tak nie mogę.
<laughs> Ej, moglibyśmy szybko się
Zle, co zle?
Jedź Bóg.
Ona gdzieś tu łazi.
Mhm.
Ja przez ten portal przeszedłem.
Telefon.
Ona poszła gdzieś na prawo tam do tego gena.
O kurwa, widzi mojego krzoka!
<laughs>
Ogól!
Ori!
Nie gadajcie, że jest... O.
Tomek, o.
No bo poszłem
Wydupiaj, wydupiaj.
Nie!
ściągnąć Ulę, a ona za mną.
Idź, idź.
Jezus!
Przede mną, obok mnie.
Ja mam za cicho tę
Dobra, wiecie co, ja
Chcesz tutaj?
grę.
Chodź tu. Chociaż ona i tak nas będzie.
wracam tam na dół.
A to... Mogliśmy ciebie, jest większa szansa, że przegrasz. Wygrasz.
A czemu mnie portal w inne miejsce w tej piwnicy przytegował? Nie robi zawsze w jedno miejsce?
W jedno miejsce?
Chyba nie.
Nie, w jedno chyba.
No to przerzuciło mnie w zupełnie inne.
Chyba że weszłeś w te drugie.
A to może.
Bo są dwa. <clears throat>
Ale mi straszne to.
Ona nam tu wjedzie zaraz.
Kuźwa, na nią to jest ciężko.
Leci tu Tomek, Tomek.
Kuźwa, ile tu jest? Ja nienawidzę tej mapy, no.
Za mną.
Wydupiaj z tym cholerstwem.
Co ja mam z tą piwnią?
Uważaj, Ula, bo jej się skończyło.
Wiem. Że jej nie widzę jej.
Poszła do ciebie.
Tu jest ten mój generator? Tu jest, dobra, ja robię przy portalu.
Nie wiem, gdzie ona jest.
Pobiegnę. Masz w mordę.
<laughs> Oho.
Masz mordę!
<laughs>
Aj, zdupiłam.
Dobra, ja chyba zrobię tego gena. Mam nadzieję.
Bye!
Już?
Bye!
Bye.
No na Legiona jest ciężko.
Na Legiona jest ciężko.
No, prawda.
A na tej mapie, szczerze mówiąc, ja jestem trochę ślepa.
Wiem, Ula. Dołączam do ciebie.
Nie no, jeszcze masz jednego.
Przecież ty masz jeszcze jednego haka, co ty?
Właśnie.
Oj, jakim cudem.
Dobra, ale jak to kogoś z was zgoni, czy niesie, to mówcie, gdzie jesteście, czy dół, góra.
Przy zamku, wieży.
O, ale pewnie portal wejdzie. Spokojnie.
O, ale zrobiłam zadanie.
Ja mam stragla, wiesz.
Masz szwagle? Sztrucla.
O, sztrucla do ciebie, chodź.
<laughs> Chyba ja znowu zabłądziłam.
Tomek wisi zaraz przy wyjściu. Tomek wisi zaraz przy wyjściu z tej wieży.
Chyba gdzie?
Już tam zdjął.
A. O, chodźcie się zleczymy szybko. A nie, dobra, dobra,
To chodźcie tu może w
Ona już
o.
róg jakiś.
biegnie.
Ona biegnie, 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 biegnie.
Dobra, mam być przynętą? I tak zginę zaraz.
Nie, nie, nie.
Jak zginę teraz czy za 5 sekund, to już nie robi mi różnicy.
No przestań.
O.
<laughs>
Kucaj.
Co tu jest?
Aaaa.
To jest grane. <clears throat>
Nienawidzę Legiona.
Nie dokończyłem wtedy, to dokończę teraz.
O Jezu. <laughs> O.
I ty spida idzie. Po co? Nie marnuj szans. Uciekaj, ja może Wojtka mi się uda. Ty idź stąd.
No, stój!
Na rannego Tomek.
Idź stąd.
Dokładnie w waszą stronę poszła.
O!
O kuźwa!
Dokładnie w waszą stronę.
Skubana mi przez Windows wyszła.
I mi wypieprzyj ty.
<laughs>
Kurwa, ona idzie za mną.
Powiedz, jak przestanie być za tobą.
Tomek.
O!
Czyli już poszła za nią.
Terror wielki.
No dobrze powiedziała, co nie?
No bo <laughs> ona poszła za mną.
Ale słyszałaś, Ula, mówiłem, co nie? Informowałem.
A ja myślałam, że ty pobiegłeś, a ty kurwa gena robiłeś.
No nie robiłem gena, bo ona podobno ciebie goniła, co nie?
Przykleił się do gena. Ja nie wiedziałam, no bo mnie goniła cały czas, ale ty gena robiłeś.
No ja wiem, ja komunikacja z Milton to po prostu nie gra, nie?
No ci. <laughs> Ja nie wiedziałam, że to jest przyczynie tak
No.
To są zakłócenia w transmisji.
na fali. O.
Uwaga, stój!
To wszyscy wiedzą, dlaczego często umieram.
<laughs> Czekaj, robię się. O.
Nie, nie mogę.
Najpierw mending, blending.
Mending, blending. <laughs> Ja nie wiedziałam, że ty robisz gena, kurwa. Ja uciekała ten, kurde. O, będzie.
A co w tej grze można robić innego?
No ale na mojej, kurwa, na tej, <laughs> lupować, na mojej
Lupować się?
Mówimy o mnie.
drodze.
Czy ty krzyknęłaś i wleciałaś w niego?
Może.
No to co jest? Kurde! Ja pierdzielę, jak ja tej gry nienawidzę.
<laughs>
<laughs>
Przestań.
Ty, ja nie mogę tu być, bo ja się muszę... Fuck!
Guk.
Nie!
No ja mam skrót, także szukaj klapy.
Gra na padzie, moment.
Bierz.
Przewrócisz się, Guk.
Nie.
A ta se lożki zbiera.
Boże.
Zwiedza.
Kogo?
Guk, pokaż Tomkowi tego. Wiesz kogo?
Kogo? Tego, tą czupakabrę?
Tutaj jest, no. Tomek, oglądasz?
A sama krzyk.
No. O, skubaniec.
Cholera.
Szukaj klapy, szukaj klapy.
No ja nie wiem. Ja wyszłam.
A gdzieś tam bardziej w kierunku szaka nie będzie?
Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Ja nie znam się na tej mapie. <clears throat> A jak to będzie tam na dole?
Ja na tej mapie może ze 3-4 razy grałem.
Ja też niedużo.
Znaczy, czerwona mi się nie podobała w ogóle, a ta no nie jest tragiczna, ale... <coughs> Kurwa.
Czerwona męczyła oczy i ta w sumie też męczy oczy.
No i klapa chyba jest na dole jednak.
DBD w ogóle męczy. No idź, pozwala ci.
Chyba ci daje uciec.
Idź, Guk.
No idź.
Szybko, szybko!
O, bla, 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 bla.
<laughs>
<laughs> Ej, o.
Wow.
Nie mam pipy.
A, piguła była, no ta.
<laughs> What?
Zwanie pielęgniareczki było.
A.
Nie mam pipy.
Boku non dom dom.
GG.
No, i sajgonki w promocji.
Thank you.
<laughs> Sekundki promocji.
Thank you.
Guk, ja cię proszę.
No dobra. Słuchajcie, poszło jak poszło.
TXT.
My słyszymy się w jakichś następnych odcineczkach oczywiście z Dead by Daylight. Byli dzisiaj ze mną Tomek90, Ula,
Byłem.
Byłam.
no i oczywiście Guga.
Bam.
Także słyszymy się w następnych. Trzymajcie się, cześć i
Pa,
Pa,
pa
pa.
pa.
pa!